Siema! Z tej strony Drzazga, dzisiaj będzie miazga z tych oto paczuszek. Dobra, lecimy po kolei. Ta jest no easy w otwarciu, więc sobie ją zaczniemy. No i w ogóle dawno nie było unboxingu. Także jestem. Jestem. Do zobaczenia za rok. <laughs> Tak, tu jest paczka z grą Kangurek Kao. Pierwsza część. Także bardzo, bardzo sentymentalnie. I jest tutaj z wydania kolekcja, kurde, ten światło, ten światło, kolekcja klasyki komputerowej. Eee, I tak, mam już Kangurka Kao chyba bodajże premierowego, jedynkę. Kupiłem to za trzydzieści pięć złotych. Taka informacja do was. Eee, więc mega tanio moim zdaniem. A w tym wydaniu kolekcja klasyki komputerowej nie mam tego Kangurka Kao. Eee, a kolekcję klasyki komputerowej sobie zbieram. Kolekcję klasyki tą taką e, scenę tą taką, wiecie, sześćdziesiąt dziewięć gier, czy ileś tam, dawno już zebrałem, zresztą był filmik. No i właśnie sobie zbieram tą starszą kolekcję klasyki. Więc tutaj jest, proszę Państwa, Kangurek Kao. W środku powinna być płyta i jest płyta i w, na okładce od wewnętrznej strony są też gry z tej serii. Tutaj były. Płyta, proszę bardzo, elegancka. Kolekcja klasyki komputerowej. Płyta ma jedną taką poważniejszą ryskę, ale moim zdaniem powinno odczytać bezproblemowo. Eee, część z tych gier mam, część z tych gier mam, więc, więc bardzo fajnie. No. Lecimy z kolejną przesyłką, która już u mnie siedzi na biurku i czeka na otwarcie od zamierzchłych czasów ery, ery kwiecień. Chyba to był już, to było kupione jeszcze przed kwiecie, kwiecieniem. <laughs> Kwietniem? Ej, jak się to odmienia? Przed kwietniem chyba. Dziwne. Dobra, nieważne. Mm. Także... Także tak. E, trochę się ostała. E, I tu jest zbiór gierek. Tylko nie pamiętam, w jakiej kwocie on się oscylował. E, mam ostatnio mało czasu, więc to raczej nie będzie zmontowane. Ale ten zestaw był kupiony bodajże za sześć dych, ale nie jestem teraz pewien. E, mamy tu parę klasyków. Wiecie, tutaj muszę też rozciąć jeszcze. Worek zapakowany. Chyba sześć dych, ale nie jestem teraz pewien. Kurczę. Najwyżej się poprawię w komentarzu. E, ale chyba tak. I tutaj mamy sześć gier. Dajcie mi chwilę. Na pewno to jest to.
Nie mam pojęcia. Nie można teraz sprawdzić. Ale tak, mamy tutaj sześć gier i ja wam po- zaprezentuję po kolei. Mamy z kolekcji klasyki komputerowej, ale dwa tysiące jeden, bo Kangurek Kao jest bez dopiski, więc to jest chyba dwutysięczny rok, o ile się nie mylę. Tutaj mamy dwa tysiące pierwszy. E, mamy tutaj grę F dwadzieścia dwa Raptor, e, czyli tutaj jakąś samolotówkę, że tak to nazwę. I mamy w środku oczywiście płyty dwie. Pudełko chyba zostało podmienione. Darmowy dodatek do gier zawiera instrukcję. Pitu pitu, czyli dodatkowa płyta. Nie wiem, czy we wszystkich wydaniach to było. I płyta z grą, która jest w stanie walcowanym tylko. E, co ciekawe, mamy tutaj czarne w środku. Czyli... U, a tu już na przykład nie ma w środku okładki rozpiski gier, tak jak to było w, e, w wydaniu z Kangurkiem Kao z dwutysięcznego. Podobnie. Dalej mamy w tym zestawie Spider-Man od Activision. Wymaga akcele-, akceleratora grafiki trzy D. E, więc klasyczek, który nie grałem, ale wiem, że jest klasyczkiem. E, wydanie polskie oczywiście. I mamy w środku instrukcję, dysk jeden, dysk dwa bodajże. Bardzo. Takie ładne graficzki i mamy oczywiście instrukcję e, po polsku. Po polsku. Płyty w jakimś stanie. Dysk drugi, uwaga. Kurde, brudny. Ale za pociąganie nosem alergia. Sezon się zaczął. Ryski są, ryski są, sporo rysek. Sporo rysek, ale o tym było informowane. Ale powinno odczytać też na moje. Na pierwszy rzut oka powinno odczytać. Także tak, mamy Spidermana. Mamy coś ciekawego, mianowicie od LucasArts Entertainment Company presents Star Wars Battle for Naboo. Proszę bardzo, bitwa o Naboo. Szybka, dynamiczna akcja utrzymana w klimacie Star Wars Rogue, Rogue Squadron Rogue, Roach. Eee, też taki samolotówka można powiedzieć, ale raczej eee, tutaj w kosmosie. Mm. Federacja Handlowa musi zostać powstrzymana. Przebij się przez piętnaście misji naziemnych, powietrznych i kosmicznych, podczas których twoje myśliwce wolności zetrą się z armiami robotów. W środku mamy instrukcję taką kwadratową, co ciekawe, i płytę. Szczerze, nie wiem ile to... Ja w ogóle pierwszy raz to widzę na oczy. Nie wiem kiedy to w ogóle było. Kiedy to w ogóle było na jakiejś aukcji albo coś, może na to nie zwracałem uwagi, ale ja to pierwszy raz widzę. Kanciasta, ech, przepraszam, kwadratowa instrukcja z czarno-białym wnętrzem, płyta w fajnym stanie. Ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Dalej mamy coś, co lubi być drogie, ale niekoniecznie zawsze. E, zdarzało się, że widziałem, że za dwie dychy, ale często też drożej. Złoto i chwała, droga do Eldorado.
Polska wersja językowa, pełna polska wersja językowa od Ubisoftu. E, I tutaj mamy oczywiście na podstawie tej animacji od DreamWorks, tak, dobrze mówię, od DreamWorks, e, gierkę. To jest chyba jakaś przygodówka, point and click chyba. Odkryj drogę do Eldorado w tej fascynującej, zabawnej grze przygodowej opartej na fabule animowanego filmu wytwórni DreamWorks, dokładnie. Zupełnie nowa historia opowiadana przez Miguela i tu Tulia. Kieruj dwoma bohaterami, wykorzystaj ich umiejętności do pokonania przeszkód, rozwiąż szereg zagadek, omij pułapki i dotrzyj do miasta ze złota. Osiem fascynujących światów, w tym Hiszpania, statek Corteza, dżungla i w końcu tajemnicze Eldorado. Filmowa grafika, trójwymiarowe postacie i prześliczne prerenderowane tła. A, okej. A bo ja wiem, ja to kupiłem tak bardzo szybko, widziałem za sześć dych zestaw, już mi się to przypomniało. E, I potem pytałem, w jakim stanie są płyty. E, tutaj sprzedawca, z, niektóre są nienaruszone, niektóre mają ślady używania. Jeśli nie będą chciały działać, zrobimy zwrot. Tak zaproponował, więc bardzo fajnie, polecam. Lubię takie właśnie zachowanie. I zobaczmy sobie w środku. Proszę bardzo, bardzo ładna płyta, w sensie nadruk. Taki czysty, biały minimalizm, złoty napis. Płyta jak żyleta. No to tak jak mówił, w stanie nienaruszonym. Mamy to. Dalej taki, kurczę, mm, tytuł, który nie jest mi znany, Startopia. Bardzo on daje silny, od Eidos, silny vibe gry mm, Space Colony z przodu, szczególnie ta okładka. Bardzo. Z tyłu. Eee, co to jest? Idealny wybór to wyjątkowa, świetna gra, dziewięć na dziesięć od P C Gameplay Gold. <laughs> Kosmos jest wyniszczony wielką międzygalaktyczną wojną, w której starły się potężne i brutalne rasy, planety i ich księżyce, nawet całe galaktyki dryfują w puste. Wojnę przeżyło niewielu, zaś resztki cywilizacji zostały zepchnięte w najdalsze zakątki znanego kosmosu. Rozpoczynasz wielką przebudowę systemu stacji kosmicznych, ażeby odpowiadał standardom akceptowalnym przez poszczególne rasy. Rozpoczyna się wielka walka pełna śmiałych akcji, w których orężem są spryt i podstęp, jeśli jak pokonasz swoich przeciwników. W grze między innymi dziewięć ras obcych, każda z odmiennymi potrzebami żywieniowymi i wymaganiami środowiskowymi. Ponad czterdzieści różnych budowli, złożona rozgrywka wymagająca planowania miast, kształtowania terenu, zarządzania zasobami i zabiegów dyplomatycznych. Cztery sposoby prowadzenia gry sieciowej, które możesz sprawdzić, grając przeciwko twoim przyjaciołom lub wrogom. <laughs> Przyjaciołom lub wrogom. Eee, bardzo ciekawy tytuł. A Eidos? Czekajcie, ja sobie to zaraz sprawdzę, ale mamy instrukcję i płytę. Płyta w jakim stanie, to mnie bardzo interesuje. Czy English? Nie wiem. Płyta popalcowana i są mikroryski. Ale to wszystko wygląda, jakby miało odpalić. Najbardziej bym się martwił o Spidermana. Jak na razie. No i mamy instrukcję. Ekonomia. Czarno-biała instrukcja w środku. Eidos. Ja muszę sprawdzić, jakiej, jakiej twórcy, twórcy generalnie twierdzy mm, A, Firefly, dobra. <laughs> Bo następna gra z tego zestawu to jest właśnie Twierdza, nie muszę sprawdzać. E, kończąc. E, tutaj widzicie Firefly, e, tutaj. E, to jest też twórca właśnie Space Colony. I myślałem, że e, mi się popieprzyło, że Eidos. Myślałem, że ten, bo bardzo podobne wizualnie, nie wiem czemu. E, Twierdza Antologia Plus. E, tylko że tu w tym wypadku, tu mam właśnie obok siebie e, z tą Premium Gamesy. W tym wypadku chyba na dziewięćdziesiąt procent wydaje mi się, że tego tytułu, o ile jest bez obwoluty, wydaje mi się, że tego tytułu jako jednego z niewielu nie ma. Więc mamy Twierdza Antologia Plus z obwolutą, więc to jest bardzo fajne, bo obwoluta w Premium Gamesach, no mówcie co chcecie, mi się bardzo podoba, szczególnie to tutaj, okładka gry, to jest prześliczne. Eee, wiadomo, wolę te większe Premium Gamesy, ale te są też bardzo ładne. W środku mamy tak, patch polonizujący Antologia Plus, The Stronghold Collection, taką mamy płytę. Okej, ale to bardzo dziwna płyta. To jest z tego na pewno? Jak ktoś ma, proszę sprawdźcie, czy wy macie takie coś. To wygląda jak nie z tego. I jeszcze tutaj jest takie oznakowanie. A mi się to kojarzy z angielskimi wydaniami. U S K tu jest napisane. Takie jakby PEGI angielskie. Stronghold Collection. Może się mylę, mam nadzieję, że się mylę. Ale proszę, jeśli ktoś to ma, to sprawdźcie i napiszcie mi to w komentarzu, bo coś mi tutaj śmierdzi. E, mamy instrukcję. Antologia Plus. Coś mi tutaj nie pasuje, ale jest... No to powinno... Popatrzcie się, tutaj twierdza Antologia Plus, patch polonizujący ma normalną polską tutaj, e, polski nadruk. E, w bardzo ładnym stanie. A tutaj takie coś, kurczę, nie wiem, jakby to była podmianka, ewentualnie producenci e, tego wydania właśnie Premium Gamesów, czyli Cenega, e, Premium Games wydaje Cenega, tak, czyli wydawca, e, po prostu dali tu tą płytę, bo mieli z jakiegoś tam innego wydania i a to jest to samo, nie? Też tak mogło być. E, w sumie to ja aż to mogę szczerze sprawdzić. Wystarczy, że włożę tutaj do mojego Asusa płytę i na prędkości to z ciekawości sprawdzę, bo to mnie trochę e, z, teraz zaniepokoiło, szczerze mówiąc, bo na tym, na tym właśnie mi najbardziej zależało z tego oto wydania. Patrzmy sobie. Nie zamyka? Pytanie? Grane. Ta instrukcja to tak gonisz, czy co? Ok, mamy Stronghold Collection.
Palaj mi to. Stronghold Collection. E, aha, Boże, jeszcze Fire, coś tam, Boże, nieważne co to jest w ogóle. To nie zostało właściwie uruchomione. Dobra, musi sobie coś zainstalować, zobacz, czekajcie chwilę. Dobra, coś mi się tutaj zwiesiło, nieważne, ale muszę zrobić reset, ale ja chciałem zakończyć nagrywanie, ale tak, w folderze tutaj jest Autorun, wiadomo, Stronghold po prostu, Stronghold dwa, S H dwa, S H C, czyli Stronghold Krzyżowiec, S H L, czyli Twierdza Legendy. Tylko że tu jeszcze jest Twierdza Krzyżowiec Extreme. Może... Nie, chyba jest. Wszystko jest. Dobra, mniejsza z tym. Dajcie znać, czy po prostu wy też macie taką płytę i tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Elo, elo!